Ja się cieszę, że mogę usiąść z wami i zadać pytania, które nie każdemu zadać można. Taka rzecz, która mnie interesuje, to jest Zakon Krzyżacki, Krzyżacki w sposób naturalny, a w szczególności wiemy o tej korporacji, którą był Zakon Krzyżacki, o tym systemie, w jakim on funkcjonował, ale bardzo ciekawą rzeczą jest duchowość tych, tych ludzi. Czy ci rycerze, ci mnisi, jak wyglądała ich droga duchowa? Czy w ogóle była formacja duchowa? Czy to już było tylko czyste korpo?
Tak, więc y, jeśli chodzi o zakon krzyżacki, a właściwie zakon niemiecki, bo nazwa zakon krzyżacki to y, określenie no, typowo polskie, można powiedzieć, lokalne.
Mhm. Mhm.
Y, sama ta korporacja, organizacja kościelna określała się mianem, y, nazywała siebie y, zakonem niemieckim, był to skrót tej nazwy.
Mhm.
Y, to mamy do czynienia z y, dwoma aspektami. Y, pierwszy dotyczy socjalizacji, przystosowania przyszłych braci, czy ludzi, którzy jeszcze nie byli członkami zakonu, do po prostu życia w ówczesnym społeczeństwie.
Mhm.
A drugi faktycznie już jest to, drugi aspekt dotyczy, do, dotyczy ich obecności w zakonie i tam wchodzenia w trakcie codziennego życia zakonnego, zapoznawania się i wchodzenia w głębie funkcjonowania tej korporacji, istotę jej posłannictwa, może charyzmatu, można i takiego określenia, określenia użyć. No i jeśli pan pyta o, o kwestię duchowości zakonnej, no to oczywiście ten drugi aspekt jest ważniejszy, bo on siłą rzeczy musiał mieć większe znaczenie na tych konkretnych, konkretnych ludzi i następnie na zbiór idei, które, które, które oni wyznawali, które wnosili do tej korporacji. Siłą rzeczy właśnie tworzyli tą, tą, tą duchowość.
Różne formy religijności też średniowiecznej, prawda? Bo to nie jest tak, że możemy wszystkie zakony, jeżeli weźmiemy szeroko temat, czyli od nie wiem, Franciszkanów aż po templariuszy, mierzyć tą samą miarą. To są różne stopnie duchowości.
Tak, na, na pewno tak. Tutaj, jeżeli mówimy o zakonie krzyżackim, tak jak też wcześniej już mówiliśmy, zakon jako zakon rycerski niósł pewne wartości pewną, pewien, pewien model pobożności, który gdzieś tam był zakorzeniony w tradycji krucjatowej, tej śródziemnomorskiej, przeniósł je do, na obszar północnej Europy, na, tutaj na obszar y, ziem pruskich.
Mhm.
Y, Zakon rywalizował, to też w kontekście tego, tej, tego, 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 o czym pan mówi, rywalizował też z innymi podmiotami y, jakiejś władzy, re, te władzy religijnej, z innymi instytucjami religijnymi, kiedy w połowie trzynastego wieku zakon y, próbuje chrystianizować te, te ziemię, rywalizuje z takimi zakonami żebraczymi jak Franciszkanie, Dominikanie.
Mhm. Mhm.
Obserwujemy proces, wywiera, proces takiego wypierania przedstawicieli zakonów tych mendykanckich, żebrzących, na przykład z nowo utworzonych diecezji pruskich.
Mhm.
Diecezji pruskich, które powstały de facto z inspiracji zakonu krzyżackiego, który już miał plan na to, jak te, te ziemie, które zostały schrystianizowane, jaki plan ewangelizacyjny realizować, jaki kształt ta, ta administracja ma, ma mieć i jak te elementy tej, tej układanki, czyli nasze władztwo i w tym władztwie administracja kościelna, jak one mają funkcjonować.
Dobrze, gdybyśmy próbowali sobie wyobrazić takiego y, rycerza zakonu niemieckiego, krzyżaka popularnie mówiąc, moglibyśmy go umieścić z jego poglądem na życie bardziej bliżej zakonów hmm, takich jak rycerze <clears throat> maltańscy, czy bardziej w takim charakterze tego etosu średniowiecznego rycerza chrześcijańskiego. Mówimy oczywiście o, o rzeczach, które są o pewnym ideale, który, który wtedy funkcjonował. Nie, nie mówimy o patologiach, które się na pewno pojawiły, chociaż one mogą być bardzo ciekawe, interesujące. Bliżej im było do, do głębokiej duchowości Joanitów, czy bardziej do wojowniczości rycerzy krucjat, tych idealnych?
Wie pan, powiedziałbym, że znaczy postawiłbym pytanie, czy można mówić o głębokiej religijności Joanitów.
Hmm. Hmm.
<laughs> Raczej tutaj w zakonach rycerskich ten główny substrat, jeśli chodzi o członków, tworzyli bez wątpienia rycerze. Ludzie pochodzenia szlacheckiego, ludzie, którzy wy, wyrośli z kręgu kultury rycersko-dworskiej, jak pan się fachowo określa, a więc też no, ludzie świeccy, ludzie, którzy w dwunastym, w trzynastym wieku, w trzynastym wieku, kiedy zakon niemiecki rozwija się, i jeszcze też w czternastym wywodzili się ze środowiska, które posiadało pewne, pewne wzorce zachowania, które określa się właśnie mianem etosu rycerskiego.
Hmm.
Natomiast po wejściu do zakonu spotykali się z, z drugim ważnym substratem, o którym często się zapomina, mianowicie z członkami duchownymi, i, to znaczy księżmi zasadniczo, klerykami. I to spotkanie oczywiście miało też jakiś konkretny, konkretny wpływ na, na to, jak, jak zachowania Ryce, braci rycerzy w samym zakonie, zakonie wyglądały. Także na ich życie religijne w znaczeniu nawet bardziej pogłębionego życia, życia duchowego, do którego niektórzy z nich mieli pewne predyspozycje, aczkolwiek nie byli ludźmi wykształconymi. Bo szlachectwo w trzynastym wieku nie oznaczało wykształcenia, prawda? Większość, a właściwie wszyscy, olbrzymia większość była ludźmi niepiśmiennymi. A więc takimi, którzy mieli ograniczoną możliwość pogłębienia swojej duchowości, choćby poprzez lekturę, lekturę Biblii, prawda? A więc pewne, jakby, pewnego, pewnego udziału w, w takiej, z punktu widzenia elit duchownych, podstawowej, podstawowej formy aktywności religijnej, czyli czytania tekstów świętych. Więc to było bardzo ograniczone. I w związku z tym no, ten aspekt świecki rycerstwa, czy rycerskości, czy tego etosu, owych wzorców zachowań, wydaje się, że był, że był tutaj wyrazistszy. I teraz pytał pan o różnicę między, między rycerzami nienależącymi do zakonów i rycerzami w zakonach. Trudno jednoznacznie odpowiedzieć, czy na przykład ta formacja zakonna, a więc pod wpływem duchownych, która następowała już w momencie pojawienia się takiego świeckiego w zakonie niemieckim, joannitów czy templariuszy, trudno powiedzieć, do jakiego stopnia ona w jakiś sposób ograniczała, czy zmieniała, czy mitygowała, czy, by użyć jeszcze innego y, y, słowa, może łagodziła na przykład obyczaje, czy właśnie wzorce zachowań tych, tych ludzi, którzy oni przynieśli z tego okresu przedzakonnego, hmm. czyli z tego swojego środowiska społecznego.
Mamy ten obraz nasz popkulturowy krzyżaka, tak? Użyję świadomie tego sformułowania, jako tego odzianego w biały płaszcz z czarnym krzyżem zbira, który wszedł na nasze tereny, oszukując księcia Konrada, bo tak naprawdę od zawsze chciał stworzyć tutaj swoje potężne państwo krzyżackie i wyrządził wszystkim krzywdę. To chyba troszeczkę rozbijacie ten mit.
To znaczy, ja powiem no może tak, odpowiadając na to pierwsze pytanie, ja tak zadałem sobie pytanie, czy my na co dzień myślimy o jakimkolwiek etosie, kiedy wykonujemy swoje, swoje czynności zawodowe, kiedy y, zajmujemy się jakąś taką codziennością.
Mhm.
Chyba tak nie jest. I y, takie pytanie, takie porównanie jednego etosu z drugim, wydaje mi się, że to jest taka troszkę poniekąd y, nieświadomie wbijamy tych krzyżaków w jakieś ramy i chcemy ich w tych ramach widzieć, w których oni tak naprawdę na dobrą sprawę mogli siebie w ogóle nie widzieć. Dla nich członkostwo w zakonie krzyżackim, perspektywa tego członkostwa, uzyskanie tego członkostwa i następnie realizowanie jakiejś kariery, powiedzmy, nie wiem, najpierw w Ziemi Świętej, później we władzach zakonu, w Wenecji, później w Malborku, czy, czy w ogóle w Prusach, to mogło być po prostu realizowanie możliwości życiowych, które stwarzał im zakon krzyżacki, realizujący taką, a nie inną politykę w określonym regionie południowego pobrzeża, pobrzeża Morza Bałtyckiego.
Mhm.
I oczywiście możemy mówić tutaj o jakimś, porównywać Joanitów, Templariuszy, Zakon Krzyżacki, ale też pomyślmy o tym, że to byli ludzie, którzy wywodzili się z konkretnych środowisk. Mamy badania, które pokazują, że w trzynastym wieku ci Krzyżacy, którzy przybywali na ziemię pruskie, to byli głównie przybysze z Turyngii, tak, z Saksonii.
Mhm.
Oni reprezentowali różne środowiska rodzinne, różne jakieś takie swoje własne uwarunkowania i my chyba też o tym często w jakimś sensie za-, zapominamy, że to, że ten, gdzieś tam ten człowiek nam niknie w tym wszystkim. Jeżeli popatrzymy na, na, na poszczególne biografie tych, tych osób, a mamy takie badania prowadzone nawet tutaj w naszej, w naszej katedrze już od, od wielu lat, szczególnie w odniesieniu do duchowieństwa, to widzimy rozmaite spektrum, rozmaity wachlarz różnego rodzaju zachowań, postaw, kariery, niekiedy bardzo odległy od etosu czy od charyzmatu zakonu krzyżackiego, mimo że osoba, o której myślimy, jest członkiem formalnie tego zakonu krzyżackiego. Czyli jest pewnego rodzaju jakiś, nie wiem, koniunkturalizm widoczny w zachowaniach, oportunizm, ale i gdzieś to wszystko się odbywa w tych właśnie ramach, gdzie możemy sobie oczywiście o takich kwestiach generalnie porozmawiać, o jakiejś duchowości, tak, która wynika z tych dokumentów, które, którymi dysponujemy, nie wiem, ze statutów, ze zwyczajów zakonu, później z, z dokumentów, które zostały wytworzone przez, e, przez kancelarie kościelne, przez e, tutaj funkcjonujące na, na terenie władztwa zakonu krzyżackiego.
Mhm.
Oczywiście możemy to sobie o tym wszystkim, wszystkim rozmawiać, ale gdzieś tam jest ten człowiek, który ma e, takie zupełnie, zupełnie przyziemne, e, zupełnie przyziemne motywacje, e, który chce po prostu żyć w jakimś, w jakiejś strefie komfortu, tak powiedzielibyśmy.
Mhm.
Zakon krzyżacki jako taki, ten, jeżeli mówimy o tym stereotypie, ten stereotyp odnosi się do rzeczywistości średniowiecznej, tak?
Mhm.
Zakon krzyżacki jako korporacja rycerska przestał funkcjonować de facto w tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku. Właściwie mówimy o w Prusach, tak.
W Prusach. Mhm.
Właściwie jeżeli, to jest pewien taki też fenomen, że jeżeli popatrzymy na historię zakonu krzyżackiego, to z tej najbardziej prężnej rycerskiej części,
Mhm.
ta część najbardziej prężna rycerska, ona gdzieś tam zanikła i została ta część tego duchowieństwa, która jest aktywna po dzień dzisiejszy, prowadząc bogatą, taką szeroko zakrojoną działalność na obszarze
Mhm.
zachodniej Europy, tak? Zachodniej, południowej Europy.
Jest to taką poniekąd normą, niezależnie od, od zjawiska, które badamy w historii, że poruszamy się między pewnym takim właśnie zakresem wzorów i ram, a, a, a szczegółowych, indywidualnych, ludzkich, okolicznościowych, geograficznych i tak dalej, realizacji tego. Zawsze to jest gdzieś tam z jednej strony właśnie warunkowane przez te szersze determinanty, a z drugiej strony każda jednostka się jakoś tam próbuje dostosować i, i, i w konkretnych okolicznościach to realizuje.
Mhm.
Ale bez tych będę bronił tych, tego, tego etosu, że bez tego, bez ogólnej, bez ogólnych, to co Ruth Benedict, taka antropolożka, określa mianem wzorów kultury.
Mhm.
No nie, społeczność jako taka, człowiek jako zwierzę społeczne nie jest w stanie funkcjonować.
Mhm.
To jest zawsze jakiś tam punkt odniesienia musi być. Aczkolwiek faktycznie troszeczkę my dzisiaj, po okresie oświecenia, jako intelektualiści, yy, próbujemy tym ludziom sprzed okresu właśnie osiemnastowiecznego oświecenia yy, implementować taką, taką zdolność do, do yy, racjonalnej auto, auto, autorefleksji i to faktycznie jest duże zagrożenie. <laughs> Także tu Radek słusznie, słusznie zwróciłeś, że jakiś tam pierwszy, lepszy rycerz na pewno nie zastanawiał się, czy ja teraz yy, bardziej będę tutaj
A, ale święty?
rozszerzał, nie wiem, rozszerzał i wzmacniał jakiegoś biskupa, czy będę walczył z poganami, czy jeszcze coś, bo nie miał do tego może jakby zdolności intelektualnych, ale jakieś pewne wzorce, które obserwował,
Mhm.
że walka ze złem, czyli z szatanem. Kto jest przedstawicielem takiego szatana, czy, czy, czy wcieleniem? No wszyscy, którzy, jak tam mój, prawda, zasłyszany ksiądz, na którego, którego kazanie słuchał kilka razy może w życiu, gdzieś tam mu coś wpadło, yy, przedstawi, no, że są wszyscy ci, którzy nie słuchają tego i tego biskupa, papieża, biskupa rzymskiego czy, czy cesarza, prawda?
Mhm.
I przeciwko takim należy teraz ruszyć. Yy, tak można, można sobie wyobrażać to Aaron Guriewicz, który badał sposób myślenia tych ludzi niewykształconych, yy, znaczy dziewięćdziesięciu paru procent ówczesnego społeczeństwa.
Mhm.
Próbował to poprzez pewnego typu źródła wyobrazić, aczkolwiek też nie mamy na ten temat jasnych, bezpośrednich źródeł, które by pozwalały wniknąć w sposób myślenia, wyobrażeń tych ludzi. To są nasze jednak konstrukcje mimo wszystko.
Z biegiem czasu widzimy, że ten zakon to nie są tylko rycerze z zachodniej Europy, tylko on też przyciąga ludzi miejscowych, szczególnie w okre- jeżeli chodzi o duchowieństwo. Także on stwarza możliwości, stwarza możliwości tym ludziom tu i teraz. Czyli oni sobie nie zakładają, nie myślą w, w pierwszej chwili o tym, jaki etos, jaki system wartości się z tym wiąże, tylko myślą o tym, że mam przestrzeń do zrobienia kariery.
Mhm.
I po prostu realizują Starają się wypełnić te kryteria, które im tę karierę umożliwią. Natomiast to, że była świadomość tego pewnego etosu, to świadczy, świadczy o tym to, że w momencie, kiedy pewna misja zakonu w Prusach uległa już, została zakończona, kiedy, kiedy Litwa przyjęła chrzest,
Pojawił się kryzys.
Mhm.
to był to ten argument nawet wykorzystywany przeciwko zakonowi krzyżackiemu w pierwszej połowie piętnastego wieku, pod koniec piętnastego wieku padało pytanie o sens w ogóle istnienia zakonu.
Mhm. Mhm.
Przecież oni wypełnili swoją rolę.
Mhm.
To, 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 był, to był taki trochę przewrotny manewr dyplomacji, bo z jednej strony...
Oj, doskonały, bo to zdaje się, że z naszej strony wyszedł tak.
Tak, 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 tak. To i to i, i ze strony tutaj y, władców Polski, i też ze strony w takim lokalnym wymiarze pod koniec piętnastego wieku biskupów warmińskich wyszedł taki y, tutaj taki cios y, i ta, to istnienie zakonu było y, poddawane w wątpliwość, czy, to, czy ich funkcjonowanie ma, ma jakiś sens, chociaż wiedziano, że jest to już taki ustabilizowany, rozwinięty organizm władza z władzą terytorialną, z całym, całym systemem i kościelnym, i, i gospodarczym, którego tak nie można po prostu sobie zwinąć, tak?
Mhm. Mhm. Mocno upraszczając, zginęli, zginęli od swojej własnej broni.
I przenieść.
Wyszli tutaj po to, żeby chrystianizować, stworzyli potężne państwo i zostali zabici mieczem chrystianizacji. Nie jesteście potrzebni, załatwiliście, dziękuję, cześć.
No, w, w, pewnym, w pewnym sensie.
Ktoś, kto, kto, ktoś, ktoś im przypomniał o ich pierwotnym, o ich pierwotnym przeznaczeniu, tak? Że, że, że gdzieś tam wyrośli z jakiejś tradycji krucjatowej, która gdzieś tam w, pod, w piętnastym wieku no, utraciła jakąś rację bytu.
Mhm.
W tej, w tej części, znaczy w tej części.
Wie pan, od końca czternastego stulecia do tak zwanej sekularyzacji władztwa zakonnego w Prusach w tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku było przynajmniej z pięć bądź sześć y, takich akcji czy propozycji prób dyplomatycznych przeniesienia zakonu z Prus gdzieś tam na inne obszary, gdzie y, wedle pomysłodawców tego przeniesienia ewentualnego była toczona krucjata.
Mhm. Mhm.
No, czyli z reguły to było gdzieś tam w okolicach Bałkanów, tudzież, tudzież Podola Rusi ówczesnej, tam gdzie było zagrożenie tatarskie bądź tureckie, jak to wówczas postrzegano.
Mhm.
Ale zakon no, bronił się przed tym ze względu na to, że tu, jakie było tłumaczenie z reguły? Z reguły takie, że oni stworzyli władztwo, stworzyli całą, cały system, o którym tutaj Radek wspominał, który dawał też możliwość właśnie, no tworzył system społeczny, czyli dawał różnym ludziom, nie tylko członkom zakonu, możliwość życia.
No tak.
E, że on zbudował to, dosłownie zbudował kraj, tak to często było określane w, w, w tekstach, kraj dobrobytu też, który potrafi bronić.
Mhm.
E, I że z tego powodu to daje mu argument, czy, czy, czy jest uzasadnieniem yy, dla no, dalszego władania. No, stworzył to, więc ma prawo do tego. Nie można yy, z zakonu, z tego kraju wyrugować, ponieważ on własną krwią Yy, Też czasami było to też to podkreślane. Yy, Ze wsparciem Bożym, podkreślane to było też to zdobycie kraju na poganach jako cud.
Mhm. Mhm.
A więc wchodziło nie tylko realne zasługi, nie tylko, nie tylko zasługi militarne, niektóre zasługi, nie tylko zasługi administracyjne, ale wreszcie też ten wątek, wątek nazwijmy to nadprzyrodzony. Że wszystkie te, te, wszystkie te trzy aspekty, wszystkie te trzy elementy składają się na, na prawo, dalsze prawo do pozostania zakonu tutaj w Prusach.
Mhm.
No oczywiście to było tak, takie tłumaczenie, które, które innym, innym podmiotom nie, nie, nie przypadało do gustu, no <laughs> więc i skończyło się w sumie jak się skończyło, ale ja bym tutaj dorzucił do tej kwestii upadku władztwa zakonnego sprawę, która wynika poniekąd z tego, co powiedziałem, ograniczonych zdolności zakonu do przystosowywania, do adaptacji się do nowych warunków.
Mhm.
A to świadczy moim zdaniem jednak z drugiej strony o no, czymś, co byśmy dzisiaj współczesnym językiem socjologii, czy tam, nie wiem, antropologii nazwali konserwat czy kulturoznawstwa konserwatyzmem pewnym. Oczywiście oni się tak nie, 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 nie postrzegali, bo takiej kategorii nie używano wówczas, ale yy, która zresztą, ten konserwatyzm jest poniekąd w dużym stopniu nawet i do dzisiaj widoczny, dostrzegalny w różnych instytucjach zakonnych.
Mhm.
Już nawet nie mówię o Kościele jako całości, ale zwłaszcza zakonnych. Jeśli jakieś reformy są wprowadzane, albo przynajmniej do, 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 do dwudziestego wieku, to z reguły yy, ta reforma miała być oparta o powrót tak zwanego źródeł.
Mhm.
No więc, a więc nie yy, wyjście naprzód, tylko powrót do, do źródeł, które mi mitologizowano, które, które pozytywnie waloryzowano, że na początku wszystko było idealne, więc wystarczy tylko wrócić do punktu wyjściowego i, i wszystko będzie uzdrowione. I nasza wewnętrzna sytuacja, i wszystko, zaczną nas dookoła kochać i będzie pięknie.
No, ja nie wiem, czy to jest mitologizowanie, wie o tym każdy żonaty mężczyzna, także...
<laughs> Wie pan, w, indy, w indywidualnym aspekcie może i tak, ale tutaj mamy organizm społeczny.
Mo, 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 mogli, a moglibyśmy mówić o pewnego rodzaju legislacyjnej retromanii, bo to pojęcie jest takie bardzo znane.
<laughs> O, te, tak, czemu nie?
Natomiast, natomiast, natomiast ja też bym chciał zwrócić uwagę na pewien paradoks, jeszcze nawiązując do tego krzyżaka, takiego przysłowiowego sienkiewiczowskiego
Tak, tak, tak.
Tak.
krzyżaka, tak? To pewien paradoks, otóż Adenauer w płaszczu, tak?
Mhm.
Tutaj krzyżackim.
No tak.
Ta postać, ten, ten typ tego krzyżaka ta jest wykorzystywany po, szczególnie po czterdziestym piątym roku, po to, żeby ten zakon w jakiś sposób ohydzić, pokazać R F N, ten, tych Niemców zachodnich, właśnie przez pryzmat tego tego, tego Sienkiewicza, przez pryzmat tych, te, tego zakonu, który morduje, grabi, pali, tak?
Mhm. Mhm. Hmm.
A z drugiej strony być może jest to chyba w jakimś, w jakimś sensie e, takie zjawisko nieświadome. My tak, tak silnie w Polsce nawiązujemy do tego, do tradycji tego zakonu. I to jest bardzo dobrze widoczne między innymi w latach dziewięćdziesiątych, kiedy doszło do reformy administracji kościelnej. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim zostały wyznaczone nowe diecezje na terenach północno-wschodniej Polski, między innymi ełcka, między innymi elbląska diecezja, toruńska diecezja i gdzieś ta, i te środowiska kościelne, które są, tworzą te, są aktywne w tych nowych, zarządzają tymi diecezjami, one świadomie nawiązują do diecezji chełmińskiej, pomezańskiej, sambijskiej, no warmińska cały czas funkcjonuje.
Hmm. Tak. Hmm.
To są wszystko diecezje, których fundamenty zostały stworzone przez Zakon Krzyżacki. Przestrzeń sakralna została stworzona przez Zakon Krzyżacki, tradycja liturgiczna została stworzona przez Zakon Krzyżacki.
Hmm.
Ona oczywiście narasta. Dodawane są nowe elementy, tak jak jest dodawane na przykład w, w diecezji elbląskiej, nawiązującej do pomezańskiej, powiedzmy, kult Maksymiliana Kolbego jako jednego z patronów diecezji. Tak? Ale mimo wszystko podstawa jest ta, ta właśnie średniowieczna.